Nasze targi przede wszystkim są bardziej kameralne. Jeśli para przychodzi do nas na targi, to nie zmęczy się ilością wystawców, bo tych wystawców zwyczajowo jest mniej niż na takich komercyjnych dużych targach. Też robimy, nie robimy żadnych dodatkowych pokazów. Chcemy, żeby ta atmosfera była przyjazna po to, żeby para młoda wyniosła jak najwięcej. Myślę, że trendem może być taki powrót do, do vintage i, i zero waste, tak, na weselach. Jeśli, zarówno jeśli chodzi o ubiór, tak samo jak o dekorację, że pary dbają o to po prostu.
Rozglądamy się właśnie za innymi propozycjami, którymi jeszcze nie ustaliliśmy.
Za czymś nietypowym, za czymś nietypowym.
Na, za czymś nietypowym na wesele. Kwiatów, jakieś może inspiracje, zobaczymy.
Kwiatów, tak.
Może akurat coś tutaj wybierzemy.
W przypadku par takich właśnie, które są jakby mm, uczestnikami targów, takim alternatywnym wyjściem rządzi teraz dosyć mocno kolor. Taki żywy, mocny wkroczył na salony ślubne.
Ja myślałem bardziej o jakichś innych obrączkach niż typowo złotych, ale nie wiem, czy coś takiego znajdziemy.
No ja w ogóle chciałam zobaczyć, jakie są możliwości, co tutaj można by było zobaczyć takiego innego, co by się wyróżniało.
Obrączka damska jest ażurowa, jest delikatna, subtelna. E, nawiązuje trochę do stylu boho, ale żeby panu już nie kazać nosić tych listków, kwiatków i wszystkiego, co nas cieszy kobiety i podkreśla naszą kobiecość, obrączka męska ma dalej kształt klasyczny, powiedzmy bardziej nowoczesny, natomiast w środku jest nawiązanie do obrączki damskiej, jest po prostu odbicie tego wzoru w środku, więc troszkę nawiązanie też do takiego e, żebra Adama.
Właśnie dopiero szukamy inspiracji, nie mamy jeszcze konkretnego pomysłu, ale na pewno chcielibyśmy coś niestandardowego.
Na pewno to, czym będą się wyróżniały te takie ślubne stylizacje, to luźne, lekkie konstrukcje, czyli nie takie twarde, zabudowane garnitury jak kiedyś, tylko bardziej w takim włoskim stylu, żeby to miało taki luźny, zwiewny charakter. Beżowe, pastelowe kolory, mniej może nasycone, w takie w stylu boho. To było rok temu modne i w tym roku obstawiamy, że, że też tak będzie.
Czekamy na takie pary, które mają niestandardowe podejście do swojego ślubu, które mają pomysł na przykład na ślub boho albo ślub w plenerze. Wtedy jest bardzo dużo takich smaczków, takich dużo detali, dużo jest takich, czasami są to motywy lasu, czasami to są innego typu szczegóły, które bardzo pary doceniają, jak są podkreślone i uwiecznione.